Podsumowanie kwietnia. Jest ostatni tydzień kwietnia i dziś chcę odpowiedzieć na Wasze pytania z tego miesiąca. Jak nie wiecie, gdzie jesteście, to jesteście na kanale Instalekarz. Ja nazywam się Magdalena Krajewska i jestem lekarzem, ale też prowadzę bloga, więc zajrzyjcie do niego. Instagrama, to jest podstawą, tam jestem najwięcej, Facebooka, ale też od niedawna TikToka, na którym próbuję tańczyć i się wygłupiać i trochę mi to nie wychodzi, no ale zajrzyjcie, może Wam się spodoba. Zacznę od podsumowania YouTube'a i tego, co się działo na YouTube w tym miesiącu, bo dużo treści powstało. Wiecie, ile powstało? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 filmów. Z czego tak, powstał film o tym, jak zakładać, zdejmować maseczkę, jak wybrać na te zakupy i po kolei co robić, co z dzieckiem, jak zakładać maseczkę dziecku, jak go przekonać do tego oraz jak komentuję memy medyczne o koronawirusie. I jeszcze były live'y, były moje historie z czasów studium, które Wam się mega, mega podobały. Było trochę o prosektorium, operacjach najróżniejszych, o moim przerażeniu i moich sytuacjach, jak prawie zemdlałam, ale jednak nie. Opowiadałam moje historie o moich zaburzeniach lękowych i leczeniu ich. Okej, tak to brzmi groźnie, to nie jest takie złe. Ale też jest ciekawy w miarę live. Odpowiadałam na Wasze pytania, był taki live, gdzie było pytanie i o szczepionki, i o odporność, najróżniejsze. I lekarz w social mediach, <laughs> czyli moja historia z Instagramem, ale głównie mówiłam o hejcie, bo to był dzień, kiedy spotkało mnie dużo hejtu, więc też możecie uzupełnić. Dobra, intro! Czy w liceum, w pierwszej klasie miała Pani same piątki, czwórki z biologii? I od razu czytam drugie pytanie, bo jest podobne. Czy w liceum miała Pani poczucie, pewnie, że nie da rady na medycynę, bo na przykład za mało wie? Nie miałam czwórek i piątek, zdecydowanie miałam tróje, ale zdecydowanie miałam pewność siebie. Nie wiem, miałam jakąś taką pewność siebie, że się dostanę. <laughs> Dużo, bardzo, bardzo dużo się uczyłam. Do matury. Oceny w szkole miałam bardzo kiepskie i byłam pewna, że się dostanę. I potem okazało się, że to nie jest takie proste.
What makes you think I'll be kissing you, huh?
Jakby zaczęły być wyniki, to się nie dostałam, musiałam długo czekać, dopiero w którejś turze się dostałam i byłam zestresowana, już byłam gotowa do nauki na za rok, ale jednak się udało. Czy mąż może dostać opiekę na zdrowe dziecko, jeśli ja mam L4 zwykłe, nie muszę leżeć, znak zapytania. Tutaj odsyłam Was do mojego filmu, który kiedyś zrobiłam z Kasią, matką prawnik. Pozdrawiam Cię, Kasiu. Kasia też u siebie na blogu ma o tym dużo napisane, o tej sytuacji, która jest teraz z koronawirusem i zajrzyjcie do Kasi. Tylko to, co chcę od Ciebie powiedzieć, po zwolnienie na zdrowe dziecko nie idziemy do lekarza, bo dziecko jest zdrowe, tylko wypełniamy wniosek. Wszystko będziecie mieć też w filmie. Nie mam pytań, po prostu uwielbiam.
Nad jakimi specjalizacjami się Pani zastanawiała? Pewnie jak większość studentów, co blok, to myślałam, że to jest właśnie moje. Długo chciałam być dermatologiem, myślałam o kardiologii, myślałam o chirurgii, myślałam o psychiatrii pod koniec najbardziej, o medycynie rodzinnej w ogóle praktycznie nie myślałam już na samym, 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 samym końcu, pod koniec chyba stażu. Macie film o specjalizacji medycyny rodzinnej i dlaczego ją wybrałam też. Tutaj daję Wam link na górze. Jest też cały live o specjalizacji medycyny rodzinnej. Czym pofarbowała Pani włosy? Kupiłam w Rossmannie taki chyba Joanny. Na chwilę się zakłada, niby w rękawiczkach, ale ja to robiłam bez rękawiczek. Dobra. Czym różni się praca bez specjalizacji w POZ od pracy lekarza rodzinnego? Więcej badań można zlecić lekarz rodzinny, czy jak to jest? To jest zagmatwane. U mnie na blogu jest wpis, gdzie są dwa wpisy. Jak zadeklarować się do lekarza rodzinnego, czy trzeba przynosić swoją kartę. Jest taki wpis oraz wpis o tym, do kogo możemy się zadeklarować. My, używając słowa lekarz rodzinny, traktujemy każdego lekarza, który pracuje w przychodni. Teoretycznie tak nie jest. Lekarz rodzinny to jest lekarz, do którego możemy się zadeklarować, czyli podpisujemy deklarację, że on jest moim lekarzem rodzinnym. I tylko jest kilka specjalizacji, które mają prawo zbierać na siebie deklaracje. Specjalista medycyny rodzinnej, pediatra, jeżeli chodzi o dzieci, chorób wewnętrznych, jeżeli chodzi o dorosłych, specjalizacja ogólna, której już nie ma i lekarz w trakcie specjalizacji medycyny rodzinnej, czyli tak jak ja, więc tak naprawdę lekarz w trakcie specjalizacji z medycyny rodzinnej i specjalista, jego praca się nie różni, są takie same obowiązki, tyle samo badań można zlecić. Jedyne to, że lekarz taki jeszcze musi się kształcić, musi robić różne staże dodatkowe. Jeśli chodzi o lekarza, który, nie wiem, skończył staż i nie ma jeszcze rozpoczętej żadnej specjalizacji, on może przyjmować w przychodni normalnie, ale nie można na niego zbierać deklaracji. Czyli nie można się zadeklarować do niego jako lekarza rodzinnego, ale może nas przyjmować. Zagmatwane, zajrzyjcie na bloga, tam będzie jaśniej. Idziemy dalej. Głupie pytanie. Nie ma głupich pytań. Nie ma głupich pytań. Jak zwracać się do lekarza? Na pani czy pani doktor? Jak Wam jest wygodniej? Jak czasami lekarz tego oczekuje, bo czasami Wam zwróci uwagę. Mi nie przeszkadza, jak do mnie pacjenci mówią na ty. Kompletnie. Co doceniłaś przez kwarantannę, a czego Ci najbardziej brakuje? Zary. Żart. Myślałaś kiedyś o pracy za granicą? Czy dużo znajomych ze studiów wyjechało? Tak, dużo moich znajomych wyjechało. Większość wyjechało do Niemiec. Ja też chciałam wyjechać, ja na staż już chciałam wyjechać. Miałam zrobić staż w Singapurze, a poznałam mojego męża. Wszystko jest w historii poznania Piotra na Instagramie, gdzie, jak nie wiecie, to na Instagramie opowiadam historię, jak poznałam mojego męża. Tam jest to, że miałam być w Singapurze, a zostałam w Polsce.
Jestem z Tobą od niedawna, jesteś mega babką, iście petarda, masz charyzmę, PS, pytań brak, dziękuję Wam, jesteście po prostu tacy wspaniali, że ja nie wiem i dziękuję, że jesteś ze mną. Czy zadra może rzeczywiście dotrzeć do serca i wywołać śmierć? Mój lęk z dzieciństwa. Dziękuję Ci, Aga, za to pytanie. Nie chcę powiedzieć nie, ale mało prawdopodobne. Dlaczego? Pierwsza rzecz to musiałaby przez skórę przejść do dużego naczynia, dostać się do środka żyły. Jeżeli ona wchodzi tak w palec i są cieniuteńkie, delikatniutkie naczynka, no to zniszczy naczynia, poleje się trochę krwi, ale nie jest w stanie przejść do dużego naczynia. Nic jej tam nie przepcha. Ale przypuśćmy, że dostaje się, wbija się nam w zgięcie łokcia i dostaje się do dużej żyły. Pamiętajcie, że to żyły zbierają krew z naszego organizmu i zastawkami pchają ją do serca. Tętnice, w nich jest duże ciśnienie, które właśnie wywołuje skurcz serca i one nie mają zastawek, są sztywne, ale żyły są delikatne i one mają zastawki, więc ta zadra nie dość, że musiałaby się dostać do dużego naczynia, to jeszcze musiałaby pokonać te zastawki i tą delikatność tego naczynia, więc... A! Jest rozwiązanie! Jakbyście byli wampirem i ktoś by wam drewniany kołek wbił w serce, no to wtedy byście mogli przez zadrę zginąć. To taka będzie wasza odpowiedź dla cioci babci. O, dziękuję. <laughs> Czy dzieci w takich małych odstępach czasu to dobra decyzja? Jaka jest idealna różnica wieku? Ja Wam powiem, że idealna różnica jest w wieku 2 lata, bo tak u mnie było i u mnie to było idealne, ale każde dzieci są inne. Mój syn uważam, że był za duży, żeby coś jej zrobić, lub co moje coś zrobić, ale za mały, żeby jeszcze być zazdrosnym i zrozumieć, że coś się dzieje. Więc w moim przypadku to była idealna różnica, ale może dlatego, że właśnie Logan tak się rozwijał, a nie inaczej. Więc nie jestem w stanie tutaj ogólnie odpowiedzieć. Jak długo planowaliście ślub we Włoszech, w sensie od pomysłu do realizacji? 4 miesiące. 4 miesiące też w kolejnych historiach Poznania Piotra to będzie. Duszność na tle psychosomatycznym od zamknięcia w domu możliwe. Może nie od samego zamknięcia w domu, a od stresu z tym związanego. I ja zauważyłam u siebie w gabinecie, zanim był koronawirus, nawet pacjenci z zapaleniem płuc nie mówili o tym, że mają utrudnione oddychanie, że mają duszność. A od kiedy jest koronawirus i się mówi o tym dodatkowym objawie, to dużo, naprawdę coraz więcej pacjentów pierwsze co mówi to właśnie o duszności, utrudnionym oddychaniu.
I jest to też jeden z objawów, które występują w stresie. Dlaczego lekarze nie znają się na fizyce? To zależy. Za moich czasów jeszcze, żeby dostać się na medycynę, trzeba było zdać maturę z fizyki, więc lekarze z moich czasów na fizyce myślę, że się znają. Teraz wydaje mi się, że już nie trzeba, wystarczy tylko biologia i chemia. Co na dyskomfort żołądka? Mam nadkwasotę, helicobacter wykluczona, gastroskopia ok. Myślę, że musisz porozmawiać ze swoim lekarzem rodzinnym i przeanalizować, jak wygląda Twój dzień, czy masz dużo stresu, czy palisz papierosy, czy pijesz alkohol, czy może masz złą dietę. Bo często te problemy z żołądkiem są wywołane właśnie naszym stylem życia. Może trzeba zamiast z lekarzem skontaktować się z dietetykiem na przykład. Wystarczy już na ten miesiąc. Za miesiąc będzie kolejne podsumowanie, więc zadawajcie swoje pytania, na które z przyjemnością za miesiąc odpowiem. I pamiętajcie, żeby zajrzeć na ten Instagram, na tego Facebooka, na tego TikToka i pamiętajcie o tym, że te filmy powstają co tydzień. We wtorek jest nowy film, live jest czwartek, w ten czwartek też będzie live, więc wbijajcie na niego o godzinie 21. Zasubskrybujcie kanał, włączcie tą przypominajkę i dziś się z Wami żegnam. Tak jak zawsze, PS, zabraniam chorować.